Cześć, siemanko, z tej strony PokeKapi, witam was serdecznie w dzisiejszym odcinku. A dzisiaj otworzymy sobie 7 puszek z Prismatica. Niestety nie mam puszki z Umbreonem, tylko jej mi brakuje, ale ją sobie gdzieś tam kiedyś dokupię. I postanowiłem otworzyć dzisiaj te puszeczki. I prawdopodobnie będzie to ostatni odcinek z Prismatica na moim kanale. Także no więcej już Prismatica raczej nie zobaczycie. Chyba że coś tam się zmieni jeszcze, chyba że coś tam gdzieś kupię tanio, to wtedy tak. Okej. Ale zależało mi właśnie, żeby otworzyć sobie te puszeczki. No tak do kompletu. I coinik. Mam nadzieję, że w każdej jest inny coinik, bo nie oglądałem openingu tych puszek u kogoś, więc nie wiem, jak to dropi. Zaraz się okaże. To jest sklejone. Potężnie sklejone. Zobaczmy kolejną puszkę. O nie, są dobra, wszystkie podobne są, tylko są po prostu inne kolory. No i karteczka. Okej. Dobra. Do kolekcji puszek będzie, więc fajnie. Więc fajnie, ale się ciężko je otwiera. Dobra. Tutaj będzie żółta. Okej, żółta iwka. O, szkoda, myślę, że coś fajnie, lepiej to wyglądało. Ale dobra. Będzie szybko, szybkie to ma być szybkie 14 boosterków. Więc zobaczymy, czy polowanie na w ostatnim odcinku czy uda się trafić jakąś lepszą kartę. Oczywiście, no, mam taką nadzieję, że to się uda, bo bardzo bym chciał trafić. Zapraszam oczywiście na mojego Discorda, widzowie, na Instagrama, na Buycoffee, ktoś chce mnie wesprzeć. Widzicie, dużo otwieram. Przyda się każde wsparcie, więc przyda się wsparcie na pewno.
Za każde wsparcie dziękuję. Cieszę się, że komentujecie. Niedługo w ogóle ogłoszę jakiś konkursik. Więc myślę, że będzie coś do wygrania. Niedługo wyślę też zaległy album, bo jeszcze tego nie zrobiłem. Więc myślę, że osoba, która wygrała ten album, u mnie będzie zadowolona. Zapraszam na Discorda, bo tam też odpalam jakieś konkursiki dla Was. Więc myślę, że fajnie, jak tam wbijecie i stworzymy fajne community tam. I tam może wstawię filmik z puszki, właśnie jak otwieram puszkę z Umbreonkiem, więc tam byście to zobaczyli. A to się też może pojawi właśnie jakoś na czasie. Zbiegnie się to w tym samym czasie, co... O, to jeszcze jest. Mam nadzieję, że mi starczy pamięci w telefonie, bo widzę, że mam tutaj jej już coraz mniej. Okej, dobra. Puszki otwarte. 14 boosterów. I liczymy na jakiegoś potężnego dropa w postaci Good Packa. Oczywiście zapraszam do Loficards, do Zarda, do Roski, do Pokefanki. A ja już lecę z openingiem tych boosterków. Mamy Pokebola, ale to by było na tyle. Z energią holo, ognistą. Ok, lecimy z kolejnym boosterem. Tego sobie otworzę po prostu trochę szybciej. Zobaczmy, pusty. Kodzik dla Was. Pusty booster, no niestety. Kilka tak sobie otworzę trochę szybciej, żeby zobaczyć, czy coś mi tam fajnego wyleci. Jeszcze tego też tak sobie. O, coś tutaj jest. Ale to jest tylko Iron Thorns w EX-ie. <laughs> Miejmy nadzieję, że to nie będzie nasz taki jedyny dropek, że poleci nam tutaj coś jeszcze fajnego. No niestety. Kolejny. A, tutaj kodu wam nie dałem. Już wam daję kodzik. Proszę bardzo. No. Polowanie na Goodpacka. Czy to jest ostatnie właśnie polowanko na Goodpacka? Ostatni odcinek z polowania. Także no jestem ciekawy, czy tutaj coś mi wpadnie z tych puszek. W puszkach nadzieja. No może potem jeszcze jakiegoś bundla sobie otworzę, jakiegoś jednego może. Gdzieś tam, jak za fajne pieniążki uda się kupić. No mamy Pokebola. Ale te Pokebole, no, już posiadam. Bo te Pokebole z trenerami to chyba to najczęściej.
Dobra, tutaj czuję, że to będzie dropek. O, mamy energię holo. Więc może dropek będzie. O, Pokeball kolejny. Kolejny Pokeball. Dobra, zostało mi 3, 6, 7 boosterków ostatnich, więc ja już sobie otworzę normalnie. Te boosterki sobie otworzę normalnie. Proszę bardzo, kodzik. I zobaczymy, czy uda się tutaj coś w nich fajnego trafić. Egzekutor, Lifionek, Hoothoot i Vaporeon EX. Proszę bardzo. Vaporeon w ogóle chyba mi brakowało do skompletowania EX-ów. Więc będzie. Więc jestem zadowolony, no zadowolony z tego dropu, że tych powtórek jednak mi mało dropi. Z tych, jak mi dropi powtórki do jakieś tam takie mniej wartościowe karty, ale też nie mam ich za dużo, tych powtórek, a tyle tego setu się otwierałem. A i mamy Master Ball Handum, proszę bardzo. Mamy Master Balla. Pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Już coś nam fajnego dropło. Okej. Zostało mi 5 boosterków. I zobaczymy, czy coś uda mi się tutaj fajnego jeszcze wyciągnąć. Mamy energię. Także zobaczmy. No. Czy tutaj coś będzie? No niestety. Energia nie zawsze oznacza drop. No, dawać, dawać. Dawać jakąś fajną karcioszkę jeszcze. W tym ostatnim odcineczku z Prismaticzka. Dawać tutaj coś fajnego. No, nie tym razem. I 3 boosterki ostatnie do końca tego odcinka. Zapraszam oczywiście na mojego Instagrama jeszcze raz. Zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję, żeby być na bieżąco. I zapraszam Was właśnie do subowania kanału, bo już lecę po te 1000 subów. Już niedługo to się wydarzy. Proszę bardzo, kod dla Was. Ok. Przedostatni boosterek na dzisiaj. No, zobaczymy, czy coś uda się jeszcze tutaj wyciągnąć. Jest Paldea, proszę bardzo, jaka piękna karta. No nie mam tej karty. O ja cię, no. Pięknie. O ja. Piękna karta mi się trafiła. O ja cię, widzowie. No, nie spodziewałem się. No.
No widzicie, coś mi ten set mi się oddaje, coś mi tam z niego dropi. Więc no, jestem zadowolony. Już jestem zadowolony, bo tej karcioszki nie mam. Pięknie, podoba mi się. No i Last Pack Magic. Zobaczymy, czy coś uda mi się wydropić z ostatniej paczuszki. Mamy Pokebola. Coś tam się udało trafić. No, jestem zadowolony. Odcinek, widzowie, na plus. Coś mi tam wyleciało. No, najbardziej jestem zadowolony z tej karcioszki. Zostawcie jeszcze raz łapeczkę w górę, subskrypcję. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia może z Prismatikiem w następnych odcinkach. Cześć!